Dzień dobry w ten o, gwiżdżący dzisiaj dzień. Dzisiaj troszeczkę o liliach drzewiastych, ponieważ jak widać już ruszyły takie zgniotki. Widzicie, jakie one są trochę pogniecione, no bo ja tutaj kładłem agrowłókninę, dlatego to tak wygląda. Sukces kwitnienia, jak widzicie, kupa obornika została rzucona na ziemię. Ziemia do kwiatów mastera. W sumie to już mówiłem o tym nieraz. Co jeszcze? Pamiętajcie, że jak będzie susza, jest wiosna. Na razie jeszcze okrutnie mocno nie podlewamy, no chyba że już macie naprawdę ponad dwadzieścia stopni, a jest susza w Polsce. Tak jak widzicie, jak na tą porę roku już dosyć ładnie powychodziły i no trochę ich będę miał, że tak powiem. Pojawiają się już te czerwone robaki. Napiszę nazwę na filmie. I oczywiście je łatwo się zbiera. One gryzą, ryją po prostu pod liśćmi. No wygryzają, wtedy lilia dużo słabiej rośnie. Trzeba po prostu je zbierać. Łatwo się je łapie, także nie uciekają. Ech, ile mam tutaj sztuk? Ha, wiecie co wczoraj liczyłem? To około dwudziestu sztuk będzie, które będą kwitły. Co sobie wyobraźcie, to nie jest lilia. To nie jest lilia. Tak dla, dla waszej wiadomości. No i co? Co dwa trzy lata trzeba, były też już odcinki, trzeba i wręcz bardzo trzeba przesadzać, bo wiecie o co chodzi. Wychodzą takie nowe w koło. Ja, ja je w tamtym roku na wiosnę sadziłem, gdzieś one były takiej wielkości. Pisaliście mi, że nie będą kwitły za bardzo, ale w miarę i tak ładnie kwitły, ale nie wszystkie. I są już rok w gruncie. W, mas- w tamtym roku chyba z półtora worka mastery poszło, albo chyba tej ziemi, jak się nie mylę. Plus ziemia z dziadem, znając życie. Pokaż się dziadu. Masterowy. O, ziemia w okaz uniwersalna. Plus w tym roku poszedł worek jeszcze jednej ziemi w okaz albo humus. To, to jest ziemia typowa, no, dla roślin, w ogóle warzyw, dla wszystkiego, tylko ona jest z nawozem start. I no tak jak mówiłem, no kurczę, jak, jak będzie susza, musicie podlewać, bo wam lilie za duże wtedy nie urosną. No także jak ktoś chce, niech zobaczy sobie w poprzednich latach, jak kwitły, podam linki. Zresztą wystarczy wpisać stalewiak lilia drzewiasta i wszystko macie podane jak na dłoni. Tu jeszcze dosadzałem w tym roku, rozsadzałem, też kładłem tu worek, trochę ścisnąłem. Widzicie? O tu. O, o, o. Ale spoko. To sobie wszystko poradzi jeszcze. Nawet troszeczkę po przymrozku podostawało. Ale to sobie, tak jak mówię, poradzi. Ciekaw jestem tylko, jak to podrośnie. Pamiętajcie, wszystkie informacje zawsze są pod filmem, kontakt i tak dalej. Czy o sadzonki pytacie, wszystko jest pod każdym filmem. Wystarczy tylko czytać. No, tak więc stalewiak nie ma tylko bananów. Powtarzam się tu już któryś raz, o tu nawet lilie wylazły. W ogóle mówiłem Joli, że tutaj trzeba będzie trochę przeorać.
Poprzesadzać co nieco, bo na przykład hiacynty, patrzcie ile tego porosło, nie były przesadzane trzy cztery lata. To był jeden wsadzony, no i w środku o, wylazł jeden żonkil, czy jak mu się tam nazywa ten żółty. No mogę się mylić, bo wiecie, ja tak w kwiatach to tak nie za bardzo. Ale lilie te potem tak pięknie pachną, że... Mm. I nawet tak dwa trzy tygodnie się utrzymają, utrzymują kwiaty. Na szczęście mam tam różne tam odmiany. Chyba trzy czy cztery tutaj są, to zawsze nie kwitną wszystkie na raz. Ale powinno być pięknie w tym roku. Pachnąco bynajmniej tutaj, bo jeszcze takiego wysypu lilii nie miałem. Zobaczcie, tu też coś wyłazi. Oczywiście są mrozoodporne. Miałem kiedyś lilie jakieś zwykłe białe, to wykopywałem, potem zostawiłem raz na, na zimę i wiecie co się stało. <laughs> Na wiosnę już nic nie było. <laughs> Dobra, to na tyle. Taki szybki przegląd. Pamiętajcie o tych robakach. Chorób żadnych bynajmniej nie widziałem na liliach. Poza tymi robaczkami, które zbieram te czerwońce. Co rok praktycznie. Na szczęście dużo ich nie ma. Dobra. To co, do następnego odcinka. Trzymajcie się. trzy, dwa, jeden. Na razie.